Wszystkie dzieci pięknie teraz przywitają swoich rodziców. A jak się przywitamy? Pomachamy ręką i powiemy ładnie: witamy w przedszkolu. Jasiu sobie usiądzie. Dobrze. Dzisiaj jest taki wyjątkowy dzień, bo jest pasowanie na przedszkolaka. To jest pierwsze wydarzenie wasze w przedszkolu. I do tej pory uczyliśmy się piosenek, wierszyka, chodzimy na różne tańce i zajęcia tu mamy w sali, a chcemy tylko troszkę pokazać, co nauczyliśmy się do tej pory.
Mamo, zobaczysz ołówek ten.
I na początek wszystkie dzieci wstaną, bo zaśpiewamy sobie piosenkę. Wstajemy i podajemy rączki.
Julenko, chodź do pani Marii, chodź do mnie.
Podajemy sobie rączki. I teraz puszczamy rączki i trzymamy z tyłu. Jaka to piosenka ostatnio była, która nam przypominała, że ktoś niedługo będzie chodził do dzieci i dawał im prezenty?
Mikołaj!
Właśnie.
Mikołaj!
Czyli teraz pięknie, ale to pięknie zaśpiewacie piosenkę o Mikołaju.
Mikołaj!
Ale jeszcze poczekamy na muzykę.
Mam taki raz. Jecie
Uwaga, jak się zacznie, my też zaczynamy. Mikołaju, Mikołaju, głośno. Mikołaju, Mikołaju, co nam dasz? Czekaliśmy tutaj
Nie przyjdzie.
bardzo cię kochamy, Mikołaju. Mikołaju, Mikołaju, głośno.
Jak się masz?
Tak.
Mikołaju, Mikołaju, co nam dasz?
Czekaliśmy
Czekaliśmy tu cały czas.
bardzo cię
Kochamy Mikołaju nasz. Mikołaju, Mikołaju, jak się masz? Mikołaju, Mikołaju, co nam dasz?
Śpiewaj, Piotrek.
Głośno! Cały czas.
Bardzo
Cię kochamy, Mikołaju nasz.
pięknie. Brawo. Ukłonimy się. Dobrze. A teraz była druga piosenka o krasnoludkach, więc wszyscy będą pięknie pokazywać i śpiewać piosenkę. Głośno śpiewamy, nie?
Jesteśmy krasnoludki, hopsa, hopsa,
Olbrzymkami nasze
nasze budki, hopsa,
hopsa,
jemy mrówki za dwie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak.
A
Na głowach krasne czapki, to nasz znak, to nasz znak.
Pokazujcie głośniej trochę.
My to uśmicha, oj, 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 to zapłacze nie zapuka, oj, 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 oj. Coś sądzi, to mówimy, tu, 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 tu. Gdy coś chcemy, to uśpimy, lu, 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 lu.
Pięknie. Wszystkie dzieci teraz będą odważniej śpiewać, a zrobimy przerwę w piosenkach i poprosimy Jasia, żeby nam zarecytował wierszyk. Chodź tutaj.
Mam trzy latka
A nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze chwileczkę. Pięknie, ukłoń się. I powiesz wierszyk, mam trzy lata.
Mam trzy latka i pół. Głową sięgam stół do przedszkola. Ze dzwonkiem i mam na mój. A gdy zmieniam, to lecę ceny.
Wszystko zjadam zależy.
Mama
Tańczy, tańczy, kiedy...
gra muzyka.
Pięknie, brawo. Dobrze. Tak.